Cześć, witaj na kanale Vismo.
Ryszard,
Mateusz.
niezależnie od tego, czy jesteś naszym przyszłym klientem, technologicznym świrem, a może sam myślisz o termografii, drogi widzu, na naszym kanale znajdziesz materiały dla siebie.
Zdradzimy Ci kulisy naszych realizacji oraz przedstawimy najciekawsze projekty z naszymi klientami. Spodziewaj się sporo gorących scen oraz niesamowitych ciekawostek z branży analiz budowlanych. Loty dronem, spacery po dachu oraz olbrzymie farmy fotowoltaiczne to nasze środowisko naturalne.
Nie zabraknie również testów i recenzji sprzętu, który na co dzień używamy, oraz porad wynikających z naszego doświadczenia.
Już teraz dołącz do naszego świata i zasubskrybuj ten kanał.
Do zobaczenia w przyszłym materiale.
Cześć!
Cześć!